Według tradycji biblijnej budowa wieży Babel miała miejsce w czasach, gdy cała ludzkość posługiwała się jeszcze jednym wspólnym językiem i mieszkała razem na równinie Szinear, utożsamianej z obszarem starożytnej Mezopotamii. Był to okres po wielkim potopie, kiedy potomkowie Noego zaczęli rozpraszać się po ziemi, ale wciąż stanowili jedną wspólnotę. Ludzie, pragnąc zaznaczyć swoją obecność, uczynić swoje imię wielkim, postanowili wznieść monumentalną budowlę, która sięgnęłaby aż do nieba. Wieża Babel była więc dziełem ambicji i pychy ludzkiej. Zamiar jej budowniczych był jasny, chcieli stworzyć konstrukcję, która nie tylko zadziwi wszystkich, lecz także stanie się pomnikiem ich jedności i potęgi. Według opowieści budowniczowie używali cegieł suszonych na słońcu oraz asfaltu jako zaprawy. Było to zgodne z techniką budowlaną znaną w Mezopotamii, gdzie brakowało kamienia, a glina była podstawowym surowcem. Budowla miała przypominać ziggurat, czyli charakterystyczną świątynię schodkową, jaką można było zobaczyć w wielu miastach tamtego regionu. Jej kształt złożony był z potężnych tarasów wznoszących się jeden nad drugim, a całość miała symbolicznie przybliżać ludzi do sfery boskiej. W micie wieża nie jest jednak przedstawiana jako obiekt kultu, ale raczej jako próba ludzkiej ingerencji w porządek ustanowiony przez Boga. Zgodnie z Księgą Rodzaju, sam Bóg zwrócił uwagę na zamiary ludzi i uznał, że ich jedność oraz wspólny język sprawiają, iż nic nie będzie dla nich niemożliwe. By przerwać budowę, pomdrugeszał im języki, sprawiając, że nie mogli się wzajemnie porozumieć. Zamęt, który wówczas nastąpił, uniemożliwił dalsze prace, a ludzie rozproszyli się po całej ziemi. W ten sposób wieża pozostała niedokończona, a wydarzenie to tłumaczyło w tradycji biblijnej różnorodność języków i narodów. Opowieść o budowie wieży Babel miała znaczenie symboliczne. Ukazywała granice ludzkiej pychy, uczyła pokory wobec boskiej woli. Przypominała, że choć człowiek ma zdolności twórcze i potrafi wznosić wspaniałe budowle, to jednak przekroczenie boskiego porządku prowadzi do upadku. Sama wieża stała się w kulturze symbolem zarówno ludzkiej ambicji, jak i chaosu, jaki rodzi się z braku porozumienia. W tradycjach pozabiblijnych miejsce to bywało utożsamiane z Babilonem, miastem, które w późniejszych wiekach zasłynęło ze swoich wspaniałych świątyń i pałaców, a także z monumentalnego zigguratu poświęconego bogu Mardukowi. To właśnie ta budowla, znana jako Etemenanki, mogła stać się historycznym pierwowzorem dla biblijnej wieży Babel.
Boska interwencja w historii Wieży Babel jest jednym z najbardziej sugestywnych i symbolicznych momentów w całej tradycji biblijnej. Według Księgi Rodzaju ludzie, zjednoczeni jednym językiem i jednym celem, zaczęli budować wieżę sięgającą nieba, aby uczynić swoje imię wielkim i nie dopuścić do rozproszenia po świecie. Był to akt pychy, sprzeciwu wobec boskiego planu i próba wyrwania się spod władzy Stwórcy. Właśnie wtedy Bóg zwrócił uwagę na ich dzieło i postanowił przerwać tę budowę, aby pokazać ludziom granice ich możliwości. W opowieści Bóg mówi, że skoro ludzie tworzą jeden naród i posługują się jednym językiem, to nic nie będzie dla nich niemożliwe, jeśli razem podejmą jakieś przedsięwzięcie. Ta obserwacja ukazuje zarówno potęgę jedności, jak i zagrożenie wynikające z użycia jej przeciw boskiemu porządkowi. Zamiast zniszczyć samą wieżę, Stwórca zdecydował się uderzyć w to, co było źródłem ich siły, w język, który łączył całą wspólnotę. Interwencja polegała na tym, że Bóg pondrugeszał mowę budowniczych. Ci, którzy jeszcze przed chwilą rozumieli się bez problemu, nagle zaczęli mówić różnymi językami, niezrozumiałymi dla innych. Rozproszenie językowe spowodowało chaos, kłótnie i brak porozumienia. Narzędzia upadały, rozkazy były niezrozumiałe, a zamiary sprzeczne. W takiej atmosferze niemożliwe stało się dalsze wznoszenie wieży. Ludzie, nie mogąc dokończyć swojego dzieła, zaczęli rozchodzić się w różne strony świata. W ten sposób powstały różne narody i kultury, a sama wieża została porzucona, pozostając symbolem niedokończonej ludzkiej ambicji. Nazwa Babel została powiązana z hebrajskim słowem oznaczającym zamęt, co miało odzwierciedlać pomieszanie języków i niemożność dalszej współpracy. Boska interwencja w tej opowieści nie była więc zwykłym aktem zniszczenia, lecz głęboką lekcją. Pokazywała, że ludzka jedność jest potężna, lecz gdy zostaje wykorzystana w sposób pyszny i sprzeczny z boskim porządkiem, może stać się zgubna. Zmieszanie języków miało podkreślić, że to Bóg ustala granice i że tylko On jest tym, który naprawdę łączy lub dzieli ludzkość. Mit o boskiej interwencji przy wieży Babel tłumaczył nie tylko pochodzenie różnorodności językowej, ale także odwieczne trudności w komunikacji i współpracy między narodami. W wymiarze duchowym przypominał o konieczności pokory wobec boskiego planu i ostrzegał, że każda próba sięgnięcia po boską władzę kończy się upadkiem. Interpretacje religijne i filozoficzne wieży Babel są niezwykle bogate i różnorodne, ponieważ ta opowieść biblijna stała się jednym z najbardziej symbolicznych mitów o ludzkiej naturze, granicach ludzkich ambicji i relacji człowieka ze Stwórcą.
W tradycji judaistycznej, chrześcijańskiej i muzułmańskiej wieża była traktowana jako symbol ludzkiej pychy, która sprzeciwia się woli Boga. Budowniczowie chcieli wznieść budowlę sięgającą nieba, aby stać się równi boskości, co interpretowano jako akt buntu wobec ustalonego porządku świata. Judaizm podkreślał, że była to próba przekroczenia boskich granic i zlekceważenia nakazu rozproszenia się po ziemi, jaki Bóg dał ludziom po potopie. W chrześcijaństwie wieża stała się znakiem grzesznej ambicji ludzkości, a pomieszanie języków ukazywano jako karę, ale także jako narzędzie boskiej pedagogii. Święty Augustyn pisał o niej jako o przykładzie ziemskiego miasta, przeciwstawnego miastu Bożemu, w którym króluje pokora i jedność w Bogu. Z kolei w średniowiecznych komentarzach interpretowano wieżę jako alegorię Kościoła bez Boga, wznoszonego na fundamencie ludzkiej pychy i rozumu, który nie może doprowadzić do zbawienia. W tradycji katolickiej historia ta miała jeszcze jedno znaczenie, ukazywano ją w kontrze do Dnia Pięćdziesiątnicy, gdy apostołowie dzięki darowi Ducha Świętego zaczęli mówić różnymi językami, a mimo to wszyscy ludzie ich rozumieli. Tam, gdzie wieża Babel była symbolem rozproszenia i braku porozumienia, tam Pięćdziesiątnica stawała się obrazem odnowionej jedności w Bogu. W islamie, który również zna opowieść o wieży, kładziono nacisk na pychę ludzką i daremność prób dorównania Bogu. Niektóre tradycje muzułmańskie wspominają, że budowniczowie wieży chcieli dosięgnąć nieba, aby walczyć z Bogiem lub wyrwać się spod jego władzy. Pomieszanie języków i rozproszenie ludów było więc znakiem Bożej sprawiedliwości i przypomnieniem o zależności człowieka od Stwórcy. Filozofowie podejmowali ten temat w różnych epokach, nadając mu szersze znaczenie. W starożytności i średniowieczu wieżę rozumiano jako metaforę ludzkiego poznania, które ma swoje granice. Człowiek, próbując zgłębić tajemnice nieba, napotyka na bariery, które pokazują mu, że istnieje wiedza dostępna tylko Bogu. W czasach nowożytnych myśliciele zaczęli interpretować wieżę w kontekście różnorodności kultur i języków. Dla niektórych stała się symbolem bogactwa ludzkiej cywilizacji, która powstała właśnie dzięki rozproszeniu. Zamiast widzieć w niej jedynie karę, dostrzegano fundament pluralizmu, różnorodności i dynamiki rozwoju świata. W filozofii współczesnej, szczególnie w dwudziestym wieku, wieża była interpretowana przez pryzmat problemów komunikacji i alienacji. Pojawiły się głosy, że pomieszanie języków można rozumieć jako metaforę trudności w porozumieniu się ludzi różnych kultur i systemów wartości, co prowadzi zarówno do konfliktów, jak i do twórczej różnorodności. Filozofowie języka wskazywali, że historia Babel ukazuje zarazem potęgę słowa i jego ograniczenia, to język buduje wspólnotę, ale też potrafi ją rozdzielać. Wieża Babel była także przedmiotem refleksji egzystencjalistów, którzy widzieli w niej przykład ludzkiej samotności i zagubienia w świecie pełnym niezrozumienia.
Z kolei myśliciele chrześcijańscy nadal podkreślali, że pełne pojednanie i przezwyciężenie tego pomieszania języków możliwe jest jedynie w Bogu. Ta opowieść przez wieki była więc nie tylko obrazem pychy i boskiej kary, ale także punktem wyjścia do głębokich rozważań o jedności, różnorodności, granicach ludzkiej natury i sensie ludzkiego poznania. Dzięki temu wieża pozostaje jednym z najbardziej uniwersalnych symboli w kulturze religijnej i filozoficznej, który wciąż inspiruje do refleksji nad losem człowieka i jego miejscem we wszechświecie.